Cześć.
Pokój i dobro.
Pokój dobro.
Pokój i dobro.
Hejka.
Jestem Weronika.
Jestem Andrzej.
Jestem Amelia.
Mam na imię Michał.
Nazywam się Hania.
Mam na imię Kuba.
Mam na imię Maja.
Jestem Igor.
Mam na imię Tosia.
Wiktoria.
Mam na imię Piotr.
Julia.
Jestem siostra Ewa.
Dominika.
Jestem Kasia.
Nazywam się Mateusz Gawroński.
Nazywam się Maria Wachowicz.
Joanna Gawrońska.
Mam na imię Agnieszka.
Nazywam się ojciec Karol Wesołowski.
Mam szesnaście lat.
Mam siedemnaście lat.
szesnaście.
Mam osiemnaście lat.
Mam trzydzieści pięć lat.
Pochodzę z Koszalina.
Ze Szczecina.
Jestem z Koszalina.
Z Koszalina.
Jestem z Lęborka.
Jestem z Legnicy.
Pochodzę z Gdyni.
Pochodzę ze Środy Wielkopolskiej.
Jestem z Koszalina, tam się urodziłem, tam mieszkam i tam będę mieszkał.
Obecnie mieszkam w Warszawie, a jestem z Lublina.
Jestem z Lęborka.
Mam żonę i trójkę dzieci.
Mam męża i troje dzieci.
Na co dzień posługuję w Gdańsku, jestem moderatorem prowincjalnym Ruchu Światło-Życie.
Moja ulubiona modlitwa to modlitwa psalmami.
Zdrowaś Maria.
Ojcze nasz.
Ojcze nasz.
Zdrowaś Maria.
Pontoniczna.
Myślę, że przez śpiew.
Wierzę w Boga.
Będzie to modlitwa psalmami, ale też różnymi pieśniami.
Namiot spotkania.
Adoracja.
Godzinki do Najświętszej Maryi Panny i namiot spotkania.
Brewiarz.
Moja ulubiona modlitwa to koronka do Bożego Miłosierdzia.
Aniele Boży stróżu mój.
Modlitwa krucjaty wyzwolenia człowieka.
Należymy do Oazy Wielkiej Sychem. Oaza jest miejscem, gdzie mogę odpocząć i mam tu wielu znajomych którzy i przyjaciół, którzy mnie wspierają i pomagają dążyć do Chrystusa.
Oaza dla mnie to modlitwa, przyjaciele, wspólnota i formacja na najwyższym poziomie.
Oaza to dla mnie wspólnota, w której mogę rozwijać moją relację z Bogiem.
Oaza jest dla mnie miejscem, w którym mogę spotykać żywego Boga w drugim człowieku.
Budowanie wspólnoty z innymi i dzięki temu poznawanie bliżej Boga.
Oaza dla mnie to miejsce zbliżania się do Chrystusa.
Coś na kształt domu, do którego zawsze mogę wracać i czerpać u tego źródła.
Oaza dla mnie to miejsce, w którym poznałem moją żonę, w którym y, formuję się w ogóle, która uratowała moje życie, może nie tyle fizyczne, co na pewno duchowe.
Oaza dla mnie to źródło, z którego zawsze mogę czerpać, kiedy potrzebuję. Kiedy upadam, to na pewno znajdę tam ukojenie.
Oaza to druga rodzina i takie miejsce, gdzie czuję się chciana i kochana.
Oaza to nowe doświadczenie dla osób wierzących, dla mnie. To nowe relacje, nowe spotkanie z żywym Kościołem.
Oaza sprawia, że czuję radość, taką prawdziwą.
Moja relacja z Bogiem jest na dobrych torach.
Oaza sprawia, że mogę wzrastać w Panu Bogu i służyć drugiemu człowiekowi.
Oaza sprawia, że staję się lepszym człowiekiem i nieustannie się rozwijam.
Oaza sprawia, że każdego dnia mm, mogę się podnosić i wiem, że mam na kogo liczyć.
Oaza sprawia, że nie czuję się upływu lat.
Oaza sprawia, że przybliżam się do Boga i uczę się kochać ludzi.
Oaza pomaga mi w odkrywaniu Boga i umacnianiu więzi z Nim.
W poznawaniu Jezusa i Jego nauki. Oaza pomaga mi w odnajdywaniu Chrystusa w sakramentach oraz w Piśmie Świętym.
Oaza pomaga mi walczyć ze swoimi słabościami, z samym sobą i pomaga mi e, uczyć się służyć drugiemu człowiekowi.
Oaza pomaga mi budować zdrowe i właściwe relacje.
Oaza pomaga mi po pierwsze stawać się lepszym człowiekiem, po drugie pomaga mi dostrzegać moje słabości, a po trzecie pomaga mi formować przyjaźnie, takie prawdziwe przyjaźnie, które trwają do dziś.
Oaza pomaga mi w przeżywaniu różnych trudności, z różnych zmagań się z wieloma problemami, z kryzysem, z grzechami. Podźwiga mnie na duchu.
Bycie animatorem to dla mnie bycie dla drugiej osoby na drodze w poznawaniu Chrystusa i dawanie jej wsparcia oraz pokazywanie, jak przez tę drogę przejść.
Bycie animatorem to przede wszystkim służba, ale też ogromna odpowiedzialność, która myślę, że jednak daje o wiele większą satysfakcję, ponieważ to właśnie my, animatorzy, formujemy tak naprawdę nowe pokolenia animatorów, którzy będą zajmować się naszą wspólnotą przez kolejne lata.
Przede wszystkim duża odpowiedzialność, ale też satysfakcja w wychowywaniu młodych ludzi w wierze.
Jeżeli sam chciałbyś doświadczyć, czym jest dla Ciebie oaza, spotkać się z żywym Bogiem oraz ze wspólnotą braci i sióstr, zapraszamy do naszych wspólnot lokalnych, które znajdują się przy klasztorach franciszkańskich w prowincji świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Możecie nas znaleźć na Facebooku oraz na naszej nowej stronie internetowej sychem franciszkanie kropka p l.
Dołącz do nas i zostań sychemitą.